Cześć, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam otwieranie jednego boosterka update. E, najprawdopodobniej będzie to już mój ostatni boosterek, jaki e, pokażę Wam, który otwieram. Właściwie to już w ogóle nie będę więcej ich kupował, więc można powiedzieć, że to już, e, to już jest taki ostatni pożegnalny e, unboxing e, tych kart. E, oczywiście na moim kanale. E, Przesyłki będę miał w przyszłym tygodniu, najprawdopodobniej ich będzie około trzech, czterech, więc też pokażę Wam otwieranie ich unboxing. To co? No to zobaczymy. Może coś się fajnego trafi. Jeszcze mam ostatnie koszulki, jest ich około trzydziestu, czterdziestu, co mi zostały. To może zobaczymy, w jakim stylu zakończymy sezon. I chyba nie ma nic. Oj, troszkę pomieszane. No tak, Jenkinsona, Summer Star Player, ale pomieszane. Lucas, Mangala, Quagliarella i Bendtner. No czyli niestety nie ma nic zaskakująco fajnego. Jedynie Summer Star Player. Więc zakończyliśmy sezon właśnie w takim niezbyt dobrym stylu, ale no i ważne, że jakiś tam mm, Summer Star Player się trafił, czy jakaś wartościowa karta. Eee, paczkę nie wiem, może zachowam. Chociaż jakoś za ładnie nie wygląda, ale może zachowam. No, więc to był ostatni taki unboxing pożegnalny. Więc dzięki za obejrzenie i cześć.